Piąte imieniny ulicy Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Łomży. Dlaczego takie wydarzenie? Dlatego, ponieważ coraz częściej w naszej kulturze, szczególnie młodzi ludzie, zapominają o swoich patronach, o imieninach. Zwykle pamiętają o urodzinach. Chcielibyśmy poprzez to nawiązać do tego ważnego wydarzenia, jakie są imieniny. A szczególnym tego typu wydarzeniem są imieniny ulicy. A dlaczego tej ulicy? Bo jest szczególny patron, kardynał Stefan Wyszyński, który skupia tutaj mieszkających i pracujących. Jest to przedziwna ulica, bo jest krótka, ma kilkaset metrów, ale tutaj 50 różnych instytucji usługowych, przychodnia, basen, szkoła, kościół, prawda, funkcjonują. No i wobec tego chcielibyśmy to myśl prymasa poprzez każdy dzień społeczny podkreślać, wydobywać, po to, żeby ci ludzie tutaj mieszkający, przechadzający się, pracujący mogli mieć taką inspirację. I dlatego właśnie takie wydarzenie jak imieniny ulicy.
Zauroczeni postacią sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego, między innymi z tego względu, że pochodzi z diecezji łomżyńskiej, miejsce jego urodzenia to Zuzela, to jest przepiękne miejsce, tam uczył się miłości do Pana Boga jako młody chłopiec, ale tam również uczył się miłości do naszej ojczyzny. Bez wątpienia całe nauczanie kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia, jest ciągle aktualne w naszej ojczyźnie. Bo chociaż mijają czasy, to nie zmieniają się problemy, z którymi przychodzi nam żyć na co dzień, mierzyć się z nimi każdego dnia. Wiemy dobrze, że o wielkości prymasa Stefana Wyszyńskiego świadczyły jego czyny, jego modlitwa, ale także słowa, które wypowiadał święty Jan Paweł II, mówiąc go o człowieku wielkiej miary, o pasterzu, którego stawiał niejako na równi ze świętym Stanisławem, ze świętym Wojciechem. Wiemy dobrze, że jego sprzeciw wobec zła, wobec komunistycznej propagandy, ale także komunistycznych pomysłów, które chciały niszczyć człowieka, niszczyć jego wolność, jego godność, jego przyjaźń z Panem Bogiem, niejako się teraz w nowych czasach aktualizują i ten sprzeciw wobec zła musi wypływać z naszych serc, naszych umysłów i także być poparty naszą modlitwą, bo chcemy naprawdę uchronić naszą ojczyznę przed tymi tragicznymi pomysłami, które chcą od Pana Boga nas wszystkich odłączyć. A jak widziałem na jednym z kościołów warszawskich, jest taki piękny napis: kto traci Boga, traci wszystko.
Więc kiedy 5 lat temu grupa inicjatywna podjęła działalność, żeby pokazać naszego patrona tak po prostu szerszej publiczności, pokazać ludziom, którzy tu mieszkają, którzy pracują, to padały różne inicjatywy, co byśmy chcieli mieć na naszej ulicy. Ja akurat z racji pracy w Łomżyńskim Centrum Medycznym i swoich ludzi, którzy tu pracują, bardzo chcieliśmy zbudować taką organizację, która będzie pomagała młodym rodzicom, którzy oczekują na swoje dziecko, a więc jak się zachować, jak wyedukować, czego się nie bać, <laughs> jak rozwiązywać problemy. I kiedyś to była w ogóle nazwa tak zwana szkoła rodzenia. Chcieliśmy coś więcej. Chcielibyśmy nie tylko ćwiczeń fizycznych, chcielibyśmy nie tylko wiedzy medycznej, ale również uduchowienia naszych ludzi czekających na małe swoje dzieci. I w ten sposób powstał projekt właśnie Akademii Rodzica. Jest to projekt oparty o 10 głównych takich tematów. Zdobyliśmy pomieszczenie na ulicy właśnie księdza kardynała Wyszyńskiego. No i dzisiaj podczas tego właśnie naszego kolejnego święta, już piątego, mieliśmy możliwość, że ci, którzy się zgromadzili, mogli pójść i zobaczyć. Bardzo ciekawe wrażenia, bo niektórzy mówią, idę ulicą, patrzę, jest napisane Akademia Rodzica i nie wiem, o co chodzi, <laughs> prawda? No więc dlatego ludzie muszą się spotykać, wymieniać się informacjami i w ten sposób mam nadzieję, że ten nowy byt, ta nowa organizacja jak Akademia Rodzica będzie się w kolejnych latach rozwijała, no i przynosiła wiele radości, szczęścia rodzicom. Będziemy obserwowali dzieci, a do tej pory liczby mówią tak, 250 par było edukowanych w naszej akademii i mamy po prostu dzieci, a w większości te dzieci zostały podopiecznymi Łomżyńskiego Centrum Medycznego, czyli jesteśmy coraz większej wspólnej rodzinie.
Boże jest naprawdę blisko, pieśń nową zanieśmy do Pana. Per ipsum et cum ipso et in ipso, Civitas Christiana.